Kolejna prezentacja Star dwieście, który swoje już widział i swoje już ciągał. A zaraz za nim Hydromil. Ciekawe, co on robił i gdzie. No można się domyślać tylko. O, tutaj jeszcze nam Jelcz wystaje dupą. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie, że tych filmów będzie znowu kilka, ale gdybym je wszystkie połączył, no to znowu materiał byłby półtora godzinny, czy tam półtorej godzinny i no, wielu z was narzekało, że są za długie te filmy. No oczywiście, gdyby, gdyby nagrywać coś o jednym samochodzie, no to spoko, już nie ciąłbym tego na części, ale tutaj jeśli są różne, to, to pomyślałem, że, że zrobię to w kilku częściach.